Jednym z pierwszych objawów ciąży jest brak miesiączki. Jest to zjawisko, które tak naprawdę najczęściej kobiety kieruje od razu do lekarza ginekologa. Jest to powód, dla którego najczęściej wykonujemy oznaczenia hormonów beta-HCG, czyli tego hormonu, który pojawia się w ciąży na samym początku. Można ten hormon oznaczyć poprzez badanie moczu, można go również oznaczyć poprzez badanie krwi. Oczywiście oznaczenie obecności beta-HCG, czyli hormonu świadczącego o ciąży, w krwi jest to wiele dokładniejsze. W praktyce jest to troszkę tak, że jeżeli kobieta podejrzewa, że może być w ciąży, to w momencie, kiedy miesiączka spóźnia się około 2, 3, 4 dni, wykonany test ciążowy w krwi powinien już tą ciążę stwierdzić. Test wykonany w moczu jeszcze czasami tej ciąży stwierdzić nie może. Dlatego, że zajście w ciążę nie zawsze oczywiście jest w połowie cyklu, może być później i w konsekwencji te wyniki mogą się różnić. W momencie, kiedy stwierdzi się badaniem czy we krwi, czy w moczu obecności tych hormonów beta-HCG, możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z ciążą. Ale jest to bardzo swoista ciąża, dlatego że my określamy to mianem ciąży biochemicznej. Jest to taka ciąża, która tak de facto jest tylko widoczna w postaci obecności tego hormonu. I tu trzeba sobie powiedzieć, że biologia bywa w tym momencie dosyć okrutna, dlatego że około 40% tych ciąż biochemicznych ulega spontanicznemu poronieniu. Więc nie jest to do końca tak, że dodatnie beta-HCG zawsze musi się zakończyć ciążą. W wypadku, kiedy ciąża rozwija się około 5-6 tygodnia ciąży od momentu poprzedniej miesiączki, wykonanie badania USG pozwala nam stwierdzić, czy jest kobieta w ciąży, czy nie. Bo widzimy wtedy w jamie macicy pęcherzyk ciążowy, który potwierdza nam obecność ciąży w jamie macicy. Jest to bardzo ważne badanie, które zawsze należy mniej więcej w tym okresie wykonać, gdyż musimy zawsze zróżnicować, czy mamy do czynienia z ciążą wewnątrzmaciczną, czy pozamaciczną. Ciąże pozamaciczne zdarzają się rzadko, ale jednak się zdarzają i zawsze takie wykluczenie jest konieczne. Co robimy później? Trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że stwierdzenie ciąży i biochemicznie, i w USG powinno zmusić kobietę do wykonania szeregu badań dotyczących jej stanu ogólnego, jej stanu zdrowia, obecności przeciwciał w kierunku niektórych chorób, tak żeby przygotować ją do ewentualnej ciąży. Z ciążami też bywa różnie i tu ja cały czas będę wspominał o czymś, o takiej biologicznej zasadzie, że nie każda ciąża musi zakończyć porodem. Objawy ciąży takie, które występują właściwie z momentem braku miesiączki, to również bardzo często nudności, wymioty, zmiana samopoczucia, obrzęk piersi, bóle piersi. Czasami towarzyszy temu również niewielka ilość wydzielanej siary z gruczołu piersiowego, czyli drobna ilość wydzieliny w obrębie gruczołu piersiowego.
Zmiana czasami, zmiany barwnikowe skóry, poranne nudności, wymioty. To wszystko są cechy, które mogą również świadczyć o ciąży, choć mamy do czynienia tutaj z, powiedziałbym, z klinicznymi objawami bardzo pośrednimi, które de facto nie muszą być związane z ciążą, ale jeżeli weźmiemy razem te wszystkie objawy, o których wcześniej mówiłem, plus te objawy subiektywne, to możemy rzeczywiście myśleć, że kobieta jest w ciąży.